Siemanko, witajcie z tej strony PieszczoszeK. Dzisiaj sobie nagramy MyHarda, tak. Dzisiaj to jest hardcore, można sobie wbić, zagrać z kolegami, zrobić gildię. No myślicie, że wiecie, co to jest? Ostatnio stworzyli mi gildię Heat, tak. Niech się wszyscy boją, wiecie. <laughs> Debile już piszą do mnie na czacie, zaraz pokażę, <laughs> jakie szmaty, zmutowałem się, żeby zacząć odcineczek. Ostatnio stworzyli mi gildię, wczoraj to było, przepraszam, że tego nie nagrałem, ale no nie dałem rady. Dziewczyna, przepraszam. <laughs> No niestety i ja się odmutuję i debile, tylko nie słuchajcie, jak drą ryja albo przeklinają, wiecie, to są debile. I, o, Dawid jest jedyny normalny, jest w pierwszym moim odcineczku, tak, tak, tak. No. <laughs> Seba, o, taki nieogarek i Laury jeden. Free kill. <laughs> Dobra, odmutuję się.
Sound resumed.
Siema panowie.
No siema, siema.
Co jest z Remkiem?
<laughs> Wystraszył się Remek.
Jaki muł, jaki to jest fraj. Dobra, nagrywam, walić go. I...
Dobra, bez niego.
No to tyle. Ostatnio stworzyli mi gildię, tylko wiecie, mamy takich nieogarów na taki bielski, kurna.
No.
I już nie mówiąc o bezelu.
No i... No, <laughs> ale cicho, cicho. Gdzie tu jest Remek?
Ej, Piczuk, ale zasłoniłeś kordy.
No, <laughs> nie, wiesz? <laughs> Jaki to jest kretyn. Czekaj, gdzie ten... No patrz, ten się zmutował kolega. Lider gildii.
To się wytnie.
To się wytnie. Chyba nie, no ja cię już, chłopie, wszyscy o tobie wiedzą. Zginiesz, stary.
Mają twój adres.
On ognie, zobacz, taki murzyn, taki... Zobacz na niego, Piczu.
Tak, powiem, żeby subskrybować jego kanał, bo to też spoko koleś, tylko się nie odzywa, bo coś mu z mikrofonem jest, go przerywa na tym TS-ie, nie wiem dlaczego. No i chyba tyle do powiedzenia, nie panowie? Coś jeszcze zapomniałem o czymś?
Lagi meta.
O, jest kolega. Lagineta, dokładnie. Koledzy, o czymś zapomniałem? Wszystko powiedziałem.
Nie powiedziałeś, że masz małego.
No, <laughs> haha, bardzo śmieszne.
Dokładnie.
O, mały, ale szatan, nie?
No przecież pokazywałeś nam zdjęcie na Facebooku.
<laughs> Jaki frajer. Dobra, trzymajcie się, pa!